Witam Was serdecznie kolejnego dnia, kolejny dzień remontu. Dobra, dzisiaj mamy malowanie ścian kolorem, będzie zielono. Pomieszczenie już zabezpieczone, więc zaczynamy malować. I dzisiaj ze mną jest Safemod TV. Tak, dzisiaj pomaga mi malować. On zajmuje się kolorem jasnym, ja zajmuję się kolorem ciemnym. Pomieszczenie już przygotowane, zabezpieczone ściany. Góra też zabezpieczona. Jest tam lekki biały pasek. I zabieramy się. Myślę, że tak zajmie nam to tak około godzinki, no maksymalnie chyba do półtora, aby oskoczyć to całość. Dużo wbrew pozorom nie ma. Tylko że będziemy musieli uważać, żeby się kolory na siebie nie nachodziły, a potem pomyśleć, jak to zrobić, żeby to ładnie ze sobą połączyć. Pokój, salon wymalowany na zielono. Powiem Wam szczerze, że mi ten kolor, ten zielony, w którym aktualnie jestem w tle, mam go. Bardzo mi się podoba. W tle słychać moje dzieci, <laughs> które się bawią. Ale dobra, wymalowaliśmy salon, jest już gotowy do omeblowania. Tam zostały jeszcze lekkie tylko poprawki przy łączeniu się dwóch kolorów, ale to myślę, że brat jutro ogarnie. Ale ogólnie mówiąc, salon jest wymalowany i można go teoretycznie już meblować, oprócz dwóch rogów, tamtego i tego rogu. Tam trzeba będzie te pasy jeszcze łączeniowe dla farby zrobić. Czas na grilla, wiecie, niedziela, czas coś pogrillować, coś zjeść, odpocząć, pobawić się.
Witam Was kolejnego dnia. Dzisiaj spędzam poranek u rodziców, czekając na kuriera, w sumie na dwóch kurierów, bo mają dzisiaj do mnie przywieźć płytki PCB, a rodzice musieli dzisiaj z rana wyjechać, więc muszę na nich czekać osobiście. Teoretycznie mógłbym jeszcze jakoś tam postarać się z nimi skontaktować, aby dowieźli mi te płytki na mój adres, ale nie spodziewałem się też, że Chińczyk tak szybko te PCB wyśle i że one przyjdą w tym tygodniu. Myślałem, że one przyjdą bardziej innego dnia, w następnym tygodniu i tak dalej, i tak dalej. No ale okej, ale korzystając z okazji, że jest to u rodziców, to sobie potestuję jeden z ostatnich projektów, który został skończony. Mam tu na myśli ten oto joystick. Joystick do sterowania pojazdami, które buduję. Znaczy takie króciutkie, króciutkie testy z jazdy, a za platformę testującą posłuży nam to podwozie. To podwozie, którym za jakiś czas, mam nadzieję, uda mi się nagrać recenzję. Jest naprawdę mega fajne i mogę Wam je polecić do zabawy właśnie do budowy pierwszego, drugiego, ósmego jakiegoś tam robota. Zabawa fajna, tylko że trzeba pamiętać o jednej rzeczy. To nie jest podwozie, to nie są opony na jazdę po piasku, po żwirze. Niskie zawieszenie i opony są strasznie gładkie. To jest jazda asfalt, głównie asfalt, jakieś takie po prostu betonowe powierzchnie, ale zabawa jest przednia. Mam nadzieję, że ten kurier wyrobi się do godziny 10, 11 się zjawi, bo miło byłoby, bo mam jeszcze kilka rzeczy do załatwienia w dniu dzisiejszym.
Czekałem na tego kuriera i czekałem, powiem wam szczerze, że się nie doczekałem. Ale dzięki Bogu moi rodzice już wrócili i teraz oni będą czekali na kuriera, chociaż chyba jedną przesyłkę mi zatrzymali w sortowni w Niemczech. Dobra, dzisiaj chyba nie dostanę, więc będę miał tylko jedną przesyłkę. No to jak już rodzice przyjechali, postanowiłem pojechać do pracy. Mimo że urlop, trzeba nadrobić papierologię i właśnie siedzę. <clears throat> Będę uzupełniał karty na półkolonie, gdzie jest taka, no, jest taki jeden podpunktów. Informacja i spostrzeżenia wychowawcy. I muszę teraz uzupełnić ten punkt w wszystkich kartach 17 uczestników, bo tylu miałem w swojej grupie, więc zabieram się za pisanie. Mam wydrukowaną listę uczestników mojej grupy. No to jedziemy. Dzięki Bogu jest tak fajnie, że mamy pieczątkę bez zastrzeżeń, ale i tak datę i podpis trzeba złożyć. I Adam. Dobra, obowiązek spełniony, karty wypełnione, czas jechać do domu. Po drodze czas jeszcze pojechać na zakup.
A few moments later.
Jestem już w domu. Zakupy były dość krótkie, tak naprawdę kupiłem tylko kilka rzeczy. Przypomniałem sobie, że mam przecież bułki z sobotniej i przydałoby się te bułki dzisiaj wciągnąć. Więc postanowiłem, że zrobię sobie tak zwany chleb z jajami. Tak moja mama nazywała właśnie to danie i postanowiłem, że coś takiego sobie aktualnie zrobię. Przy okazji może Wam pokazując, jest to naprawdę proste danie, a jest idealne, aby pozbyć się po prostu pieczywa, które nie jest do końca już tak mięciutkie, tylko jest twarde i nie zawsze chcemy jeść takie twarde pieczywo, a idealnie to pieczywo nadaje się właśnie do tego dania.